Dzisiejsza Ewangelia, święto świętych apostołów Filipa i Jakuba, może się wydawać taka niekonkretna. Jezus trochę dialoguje z Filipem, ale też dużo monologu używa i cały czas opowiada o Ojcu, o swoim zjednoczeniu z Ojcem, o tym, że jest razem z Ojcem. I to słowo Ojciec odnoszące się do Boga pojawia się tutaj naprawdę bardzo wiele razy, ale to jest dla nas bardzo uzdrawiające, bo zobaczmy, że zawsze coś mamy do zrobienia. My jako ludzie mamy różne zadania i często chcemy od Pana Boga, żeby ciągle On coś robił, coś robił. Zawsze coś, zawsze mamy jakąś sprawę, jakiś interes. I to jest bardzo dobre, bo, no, bo nic bez Pana Boga nie uczynimy, do wszystkiego potrzebujemy łaskę. Bez Boga ani do proga, jak to pewnie nam rodzice czy dziadkowie powtarzali. Ale ten dialog Filipa, który mówi potem do, do Pana Jezusa, pokaż nam Ojca, to jest coś też bardzo pięknego i, i może zapraszającego do tego, żeby poprosić Jezusa o coś niekonkretnego. O coś niekonkretnego, o coś, co będzie wyrażało jakieś nasze głębsze pragnienia, bo myślę, że tego Pan Bóg też od nas bardzo mocno chce. Nie tylko abyśmy polegali na Nim w wyzwaniach, które na nas czekają, w sprawach, które mamy podejmować, ale żeby się budziły w nas głębsze pragnienia. I w tym słowie, w tym pytaniu Filipa, Panie, pokaż nam Ojca, objawia się pewna fascynacja Panem Bogiem, że ten Filip chce coraz lepiej rozpoznawać tego Ojca, tego Ojca, którego przyszedł pokazać nam Jezus Chrystus. Więc i niech to świętowanie i to Słowo Boże pomoże nam rozbudzić większe pragnienia i rzeczywiście znaleźć takie pytanie, taką prośbę do Jezusa, która byłaby bardzo niekonkretna, ale może wyrażałaby, no właśnie, to głębsze pragnienie. A jeżeli nam brakuje tej fascynacji Jezusem, bo może jesteśmy jacyś zmęczeni, może ciągle właśnie zabiegani i, i zapominamy też o tych głębszych sprawach, prośmy dzisiaj Pana Jezusa, żeby dał nam właśnie taki dar fascynacji sobą, fascynacji Ojcem.